Witam Was wszystkich. Właśnie zaczynamy wywiad z nowej serii Ludzie L K S-u. Właśnie przede mną jest pan Tomasz Salski, prezes L K S-u. Witam. Okej. I pierwsze pytanie. Na jakim pierwszym meczu L K S-u pan był?
O, to ponad, wydaje mi się, że około trzydziestu lat temu, albo ponad trzydzieści lat temu. I to był mecz z, z Lechem Poznań. Nie pamiętam wyniku, ale było bardzo dużo bramek. I pamiętam natomiast zawodników jednej i drugiej drużyny, bo to wtedy były wiodące postacie polskiej piłki. W L K S-ie Ziober, Robakiewicz, natomiast w Lechu Poznań na pewno Pawlak w obronie, Jakołcewicz, Araszkiewicz. Nie wiem, czy ty pamiętasz takich zawodników.
Nie.
<laughs> No, natomiast to, to wtedy byli reprezentanci kraju i Ł K S wygrał ten mecz. Pamiętam bardzo wysoki wynik, nie wiem, czy to było siedem pięć, sześć cztery, coś w tych, w tych okolicach. I to był e, pierwszy mecz e, L K S-u, jaki, e, ligowy, jaki widziałem.
Okej. A jak trafił pan do, w ogóle do L K S-u, do drużyny L K S-u i na jakiej pan grał pozycji?
Miałem wtedy trzynaście lat. E, po przerwie zimowej, e, zresztą teraz dokładnie wygląda tak, tak samo, drużyny młodzieżowe rozgrywały szereg turniejów halowych. Ja byłem wtedy młodym zawodnikiem mojego rodzimego miasteczka Rzgowa i grałem w Zawiszy. Wtedy to były kategorie trampkarz, młodzik, et cetera, et cetera. I mm, wtedy i trenerem, koordynatorem L K S-u był pan Molenda. W wieku trzynastu lat, w przerwie już letniej, po tych turniejach halowych, gdzie między innymi graliśmy, tutaj już nieistniejącej hali mecze finałowe z L K S-em, z Orłem Łódzkim, Widzewem i my jako drużyna z małej miejscowości ze Rzgowa byliśmy czwartą, czwartą siłą w tym roczniku. I wtedy no, gdzieś widocznie w notesie wylądowałem i, i pan Molenda, Leszek Molenda, pamiętam, zaproponował wtedy trenerowi z Rzgowa, że powinienem się tutaj w przerwie letniej pojawić i no, mając trzynaście, trzynaście lat już zostałem w L K S-ie. Natomiast ja byłem zawsze zawodnikiem, który grał na środku albo na środku obrony, albo na środku pomocy i tak w L K S-ie tutaj e, zaczynałem najpierw u trenera Dawidowskiego, później u trenera Pokrywy, e, z przerwami u trenera Lirki, bo grałem też niekiedy w starszym roczniku. E, I miałem do czynienia jeszcze z trenerem Ochmanem, który prowadził rezerwę.
A jaki był pana ulubiony piłkarz, a jaki w sumie jest, jest to dziś?
W czasach, kiedy ja próbowałem grać w piłkę i, i, i trochę później, to z, zawsze byli to zawodnicy, którzy grali na tych pozycjach, na których no, ja grałem, czyli gdzieś w annałach patrzyłem na grę takich zawodników jak, jak Beckenbauer, później patrzyłem na grę Rijkaarda, Koemana i tak jakbym miał z perspektywy czasu na to wszystko spojrzeć, to mm, największe wrażenie robiła na mnie gra Rijkaarda, ponieważ mógł grać i destrukcyjnego pomocnika, i mógł grać z powodzeniem stopera, strzelał bramki i, i, i był nies- <clears throat> niesamowicie elastyczny na boisku. I co najważniejsze, i to tu wtedy pamiętam, że trenerzy nam wpajali, że już od najmłodszych lat, że nie można zejść poniżej pewnego poziomu. I on nigdy nie schodził. On grał albo bardzo dobrze, albo grał dobrze. Nigdy, nigdy nie trafiały mu się jakieś większe wpadki na boisku.
A kto jest dzisiaj pana ulubionym piłkarzem? Ktoś z L K S-u? <laughs>
No wydaje mi się, że chłopaki z L K S-u muszą jeszcze trochę e, popracować na boisku, co nie znaczy, że ich nie lubię. Natomiast jeśli rozpatrujemy aspekty czysto piłkarskie, to dzisiaj trudno mi wskazać takiego e, jednego, na którym e, chciałbym, żeby się, czy młodzież, czy, czy który mnie imponuje, to jest szereg, szereg piłkarzy, każdy za, za coś innego, natomiast patrzę nie tylko ze względu na talent danego zawodnika, ale również na to, w jaki sposób funkcjonuje w takim normalnym świecie.
Teraz trochę odchodząc od, od piłki, jakie pan miał plany na przyszłość i co się z nich udało?
Nic się nie udało, miałem być dentystą.
Dentystą? Ale tu...
To, to, to były takie wczesne, e, pierwsze klasy szkoły podstawowej, takie były drobne marzenia, żeby, e, żeby być stomatologiem. E, natomiast e, tak naprawdę już później było wiadomo, że, że nic z tego nie wyjdzie, bo brak zainteresowania w tym kierunku, zupełnie e, lewe ręce do, do kwestii plastycznych, technicznych i tak dalej, i tak dalej. I to były, to były takie, takie wyobrażenie życia dorosłego.
A z perspektywy lat młodości wiedział pan, że osiągnie pan taki ogromny sukces w kwestii sportu i biznesu?
O nie, to, to wydaje mi się, że z, Po pierwsze, sukces to, to ma różne oblicza. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o moją osobę, to jeszcze daleko do, do tego, żeby mówić o sukcesie. Ja dzisiaj reprezentuję, można powiedzieć, klasę średnią naszego społeczeństwa i staram się po prostu ciężko pracować, funkcjonować. Natomiast daleki jestem tutaj od takich stwierdzeń i, i hura optymistycznych.
Okej, no to już Państwu bardzo dziękujemy. To właśnie była część pierwsza naszego wywiadu. Czekajcie, niebawem będzie druga.